Cześć, siemanko, witam Was, witam Was na moim kanale i dzisiaj zapraszam już na siódmą część ogrywania gier na Commodore sześćdziesiąt cztery, które znajdują się na kultowych kasetach z lat dziewięćdziesiątych. Dzisiaj przygotowałem dla Was kasetę o oznaczeniu numer siedemdziesiąt trzy, kaseta zwie się Najnowsze tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa i jak domniemywam, na kasecie znajdują się najnowsze gry z tamtego czasu. Większość tytułów totalnie mi nieznana, więc będzie dodatkowa atrakcja, ponieważ nie wiemy, co tak naprawdę nas czeka. Podejrzewam, że też większość z Was nie wie, co to są za gry. Zaczniemy sobie po kolei, tak jak jest to napisane na kasecie, będziemy jechać od góry, a potem losowo wybierzemy kilka gier, które na taśmie znajdują się odrobinę dalej. Sprawdzimy sobie to wszystko na Commodore sześćdziesiąt cztery z wersji C z czerwoną diodą, do tego jest podpięty monitor, prawdziwy monitor C R T też od Commodore o oznaczeniu tysiąc osiemdziesiąt cztery S, nasz nieśmiertelny jak na razie i dobrze znoszący wszystkie próby Jet Fighter oraz zamiennik oryginalnego magnetofonu do Commodore sześćdziesiąt cztery, który wygląda praktycznie tak samo, tylko nie ma na nim natłoczonego logo, jak i Black Box V cztery, nasz kultowy, który jest już wpięty do Commodorka i gotowy do działania. Kaseta siedemdziesiąt trzy, wybrałem, zdecydowałem, siadamy, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Tak, miałem tego nie mówić. Chciałem Wam jeszcze pokazać kasetkę, którą będziemy dzisiaj ogrywać. Jest to kaseta o znaczeniu siedemdziesiąt trzy, najnowsze dziewięć dwa. Powtórzyłem jeszcze raz dla utrwalenia. Mamy tutaj tytuły, no mało co znane, no może z wyjątkiem tutaj dla mnie Ghostbusters, yy, później Ghostbusters znowu, Jumping Jet, czy może Shinobi. To są gry, o których słyszałem, reszta totalnie nie wiem. No może ten F jeden Tornado coś mi mówi, ale to bardziej z Amigi mi się kojarzy taki tytuł niż tutaj z Commodorkiem sześćdziesiąt cztery. A najlepszy opis według mnie to dzisiaj jest, gdzie to było, gdzie to było? O, dwieście trzynaście Zoomerang lusterkami odbijasz pioruna. To może być ciekawe. No to co? Kasetka wygląda tak. Tu się coś zagięło. Odpalamy maszynerię i przechodzimy do testu. Dobra, maszyneria gotowa. Sprawdzimy sobie głowicę na szybko. Troszkę może trzeba ją tutaj podregulować. Pierwsze wczytywanie gry jest zawsze w całości. Od początku do końca. A potem będę przycinał. Już taka jest tutaj tradycja i tego się będziemy trzymać. Wiem, że dużo osób woli szybko wszystko widzieć, dynamicznie, ale sporo osób też lubi patrzeć w te hipnotyzujące paski do czytywania. O, jak ładnie się ustawiło przez chwilę. Dlatego pogodzimy tutaj wszystkich dzisiaj. Dobra. Mamy to, musimy ustawić na trzydzieści dwa taśmę. Chyba jest. Resecik. Bardzo głośno jest, ale będzie dzisiaj bardzo głośno. Strzałka L, Enter. Nie używam skrótów tutaj z klawiszy F, ponieważ nie zawsze gry się wczytują. Pytacie o to często w komentarzach, to Wam odpowiadam. F jeden Tornado i zaczynamy zabawę.
Wiecie co, dzisiaj ciemno mam tak w pokoju, jest godzina dziesiąta czterdzieści rano, a powiem wam, tak mi zasypało dach, pogoda tragiczna, śnieg pada, klimat do grania idealny i tak też się nastrojowo w pokoju zrobiło. Bardzo przyjemnie. Gra się wczytuje do jednostki pięćdziesiąt pięć, zostało nam jeszcze sześć jednostek. Czyli dość szybko. Ciekawe, czy to jakaś kaszanka będzie, czy nie. Niepotrzebnie wypowiadałem na wstępie te ostatnie słowa, no ale bądźmy dobrej myśli. Jest, bez problemu na razie. Uwaga. Uwaga, uwaga. Ale piękne. Znowu hipnotyzujące kolorowe paseczki w tle. O! F jeden Tornado. F jeden Tornado. Jest. Nie ma żadnej muzyczki, ale jest krak. Spacja. Intro by Jazzy. No, no, żeby tylko się wszystko tutaj udało. Endless ships, endless time for weapons. No nie, nie będziemy kodować. Jest! O kurde. Ale fajne. Ale trudne. Strasznie szybko się ruszają przeciwnicy, a nasz samolot bardzo wolny. No dobra, spokojnie, spokojnie. Fajna gierka. Fajny scroll. Fajne kolory. Fajny dźwięk. O kurde, gruby tytuł od razu na początek. Ale jaki trudny, ja pierdzielę. Strasznie trudny, ale też wiecie co, nie chcę tego Joya tak męczyć. Dobra, już wiemy, o co chodzi. Co to jest to? A widzicie, włączyłem sobie taką teraz taki rodzaj amunicji, czy rodzaj strzelania, jak to określić. Spacją to zrobiłem.
Aha, tak. Nie no, słuchajcie, poziom trudności jest przegięty. Masakra. Nie wiadomo, w którą stronę mam uciekać. Patrzcie, co tu się dzieje. Ale rzeźnia. Jak to się dobrze nagrywa tam? Muszę zerknąć też tutaj. Widzę, że coś się tutaj... O, to dobre było akurat. Ten rodzaj strzelania. Strasznie trudne, strasznie trudne. Dlatego, że ten stateczek rusza się tak wo- wolno, ten F jeden Tornado cały. Kurde, nie mogę ich wszystkich. Patrzcie, jakie ładne palmy. Piramidy, ale jaja. O, i skończyło się. Fajne strzelanie. Co to się zmienia, tak? To duże chciałem, tą dużą strzałkę. O tą. Ale teraz badziewie wylosowałem. Nie mówcie, że ja muszę rozwalić ten wielki czołg tym mikrostateczkiem. <laughs> Ja pier- Nie no, gra jest przegięta, słuchajcie. O Boże, miniaturyzacja tego samolotu. No dobra. Powiem wam, że pierwsza gra i, i mega wypasik. Zarąbista, tylko strasznie trudna. Później Cisco Heat, wyścig samochodów policyjnych. Dawać mi to, co to jest. L i jedziemy. Cisco Heat, dobra. No i tutaj już będziemy sobie przycinać. Cisco Heat. Mamy to. Run. I zobaczymy, co to będzie zaraz. Szkoda, że nie ma muzyczek. Ubolewam. Fajna była ta gra F jeden Tornado. Ojej, czy my chcemy coś? Nie chcemy. Aha, coś takiego.
Boże, o co tu chodzi? Ale słuchajcie, mamy dwa F P S-y. Ja w ogóle coś jadę? A, do przodu trzeba, dobra. Spoko. No średnio, średnio. Przez tą animację zwolnioną. Ale męcząca muza w tle. Ale powiem wam, że jak na możliwości Commodore sześćdziesiąt cztery, to całkiem nieźle to wygląda. No tylko ta animacja dramatyczna. Jest tak strasznie głośno. Się monitor zagotuje. Pozycja trzecia. Daleko do końca? Dobra, stop. Okej. Powiem tak. Fajnie graficznie, ale kaszanka, no kaszanka przez tą animację. Co tam dalej? Roadrunner, przy, przygody strusia pędzi wiatra. Coś mi to mówi. Sprawdzamy następną. Roadrunner, dobra. No to mamy pierwszy load error dzisiaj. Mimo wszystko spróbujemy uruchomić grę. I nie będziemy, słuchajcie, ponawiać, bo wcześniej jak kręciłem poprzednie części, to wcofałem, przegrywałem, wczytywałem jeszcze raz, próbowałem uruchomić ponownie. Tym razem już tego nie będę robił. Jedziemy dalej, bo gier jest bardzo dużo do sprawdzenia. Później mamy czworo zwierzaków w labiryncie. Brzmi skomplikowanie. Zobaczymy sobie tych zwierzaczków, czy się to wczyta. W sumie, wiecie co, może głowica się rozjechała, to cofniemy, jesteśmy na dziewięćdziesiąt osiem, cofniemy trochę i zobaczymy kontrolnie głowicę. Może tak być. Może tak być. Nie no, jest w porządku, bardzo ładnie jest. Dobra, puszczamy sobie te zwierzaki.
O, sorry panie Jetfighter. Tak, to jest to? Chyba tak. No nie ma teraz błędu. I jedziemy. O, mrugające paseczki. Czworo zwierzaków w labiryncie. No to ciekawe może być. Pięknie nam to gra. No. No ładnie, ładnie. Słuchajcie, coś kojarzę. Kojarzę tą grę. No kurczę, muszę coś kojarzyć. W końcu kiedyś się miało Commodorka, nie? I się ogrywało te gierki. Kurde, no bardzo fajna gierka, powiem wam, jak na razie. Aha. Dobra, teraz gościa zielonego chcę. Naciskamy i dajemy do góry, wtedy on ucieka. Znaczy wchodzi do tej krainy. Trzeba uważać na tą. Na muchę. Mucha mnie zabiła. Jeden strzał, jeden hit i nas nie ma. Ej, panie, kropelka też zabiła. Dobra, teraz tego gościa. Bardzo fajna gierka. W sensie, no, ja lubię bardzo platformówki, to doceniam. Ładnie, płynnie się wszystko zmienia, graficznie bardzo ładnie, kolorki piękne. Gdzie ta kropelka, co zabija? I ta mucha. Ej, no, raz na górze, raz na dole. Dobra, weźmy gościa w kapeluszu. Ale po- poziomy trudności, no, absurdalne są, słuchajcie. No i widzicie, no. Aj, to teraz pójdę dołem. Pójdę teraz dołem, bo mucha leci górą. A nie, no nie pójdę tam dołem, bo spadnę do tej dziury. Oż ty, Franco.
Tak było blisko. Właściwie to, te, czy te postacie mają jakieś, co, inne moce? Wszystkie skaczą tak samo. Trzeba uważać. Gdzie ta mucha? Dobra, panie i panowie, bo tu dużo gier do przetestowania, ja będę się tym maltretował, ale to oznacza, że, że gierka spoko, bo, bo straciłem na chwilę poczucie minut nagrywania. Dobra, następne. Co mamy następne? Yy, Phileas Fogg? Co to jest? W osiemdziesiąt dni dookoła świata. O kurczę. Ile to się będzie wczytywać? osiemdziesiąt dni? No i co? Te paski dobrze wróżą? Nie odzywam się, dobra. osiemdziesiąt dni dookoła świata. Co wszystko unlimited. <clears throat> Bitwa, bitwa balonowa. Ale ktoś miał wizję. Czemu to leci samo? Grafika podobna do Komando. Strasznie się dziwnie steruje. Nie, nie, w ogóle, w ogóle nie wiem, o co tu chodzi, jak to sterować tym. Aniołki jakieś w tle. A nie, no patrzcie, daję w lewo nic, w prawo nic, po skosie leci. To jakby odwrócone było sterowanie. To jest to osiemdziesiąt dni dookoła świata i to jest balon, słuchajcie. Może nie, <laughs> źle to widać, ale... I strzelamy jakimiś bombami. Nie rozumiem tego sterowania. Dobra, chyba strata czasu, żeby w to brnąć dalej. Troszkę przez to sterowanie się już szybko zniechęciłem. Potem mamy Satan. O, panie. Będziemy szatanem grać.
Co ten Satan, o co tu chodzi? Rycerz wspina się po półkach skalnych. Uuu, coś nam tu przycięło. Jeszcze raz. Tylko nam zapierdział magnetofon. Jeszcze raz. sto trzydzieści sześć. sto trzydzieści pięć. Ej, co jest, panie? No dobra, idzie. Mam nadzieję, że się wczyta bez błędu, ale coś go przycięło. Coś mi magnetofon przycięło. Tak jakby sygnał zgubił przez chwilę. No, wybaczamy, to są przecież stare urządzenia. Mamy szatana, zobaczymy, co z tego będzie. A po tej grze przejedziemy sobie taśmą w dół i wybierzemy sobie jeszcze jakąś losową gierkę. Po tej grze, jak się wczyta oczywiście wszystko. No. Yes, yes, yes. Dobra. Joystick. Widzicie, dałem sobie Unlimited. Gramy na kodach. Muszę powiedzieć Wam, że to chyba najlepsza kaseta, jaką testowałem dotychczas w tych wszystkich częściach. Naprawdę. Jest, są te gry takie, że no to co na przykład ostatnio żeśmy tych gołych Arnoldów testowali i tak dalej, no to, to, to była kaseta tragiczna. Filmowe to były, nie? Nie pamiętam, który numer, ale tutaj gdzie tu trzeba iść? Aha, odbijam się od tych półek skalnych. Czyli ta bogata instrukcja dobrze mówiła, że trzeba się odbijać od półek skalnych. Tylko jak? Jakbym tutaj, słuchajcie, nie włączył tych kodów, to by już dawno było po robocie. No, dawaj, skacz tam. Aha, dobra, z rozbiegu pod kątem i przycisk. No, ale co dalej? Jeszcze raz przycisk? No nie, dupa. Jeszcze raz. Ja pierdzielę, nie umiem się tam wspiąć. A, to takie rzeczy. Dobra. Wikinga rozwaliłem. Nie trzeba nic wciskać, słuchajcie. Wystarczy skoczyć tylko pod półkę. Nagrywa się, panie? Nagrywa się, dobra. Teraz znowu cicho, raz głośno i tak cały czas. Satan. Idź, panie szatan.
Fajny dźwięk znajdziek. Lubię takie rzeczy. Może tutaj do tej jaskini wejdziemy. Da się? Da się. Pow up. Pow up! Ej, panie, skacz tam. Mamy inne strzelania, patrzcie. Jak w kontrze. No tak. Przeciwnicy odradzają się jak w Soulsach. Satan spoko. Dobra, idź tu. Jak na kodach, to wiadomo, nie? Dobra, bardzo fajna gra, ale trzeba sprawdzić następną, bo czas bardzo szybko leci. To co? Robimy reset i sobie przesuwamy tak na chybił trafił. Jedź, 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 jedź. Ciekawe, na co trafimy. Jedź, jedź, jeszcze, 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 jeszcze. sto dziewięćdziesiąt, dwieście. Dobra. Nie, jeszcze. Mam nadzieję, że trafię na to, co sobie tutaj upatrzyłem. Ok. To byłby bardzo duży fart. Jumping Jack. To nie było to, ale wspinasz się po półkach. Wiecie co? Cofniemy kawałek, zresetujemy, żeby tutaj żadnych błędów w pamięci nie zostały. Strzałka L. Return. I teraz się powinno już, mam nadzieję, wczytać. Jumping Jack. Wspinasz się po półkach. Dobra, jest coś. O, jaki gość, patrzcie na to. Unlimited. O, pewnie, że jedziemy na kodach. Nic nie widać.
Ja pierdzielę, widzicie to? Tym patykiem chodzimy tutaj. Ale czad. Gierka wygląda, jakby była robiona niedawno całkiem. Musimy wskoczyć w tą pustą przestrzeń. Haha, to nie jest takie proste, to trzeba wyczuć wcześniej. No ale jestem wyżej, dobra. Aha, w tą stronę, dobra, spoko. Czaję bazę. <laughs> Fajne, logi- o nie! Świetna. Świetna giera. Wstawaj, wstawaj! O kurde, i na sam dół. No skilla tu trzeba mieć. Najgorsze to wyczucie skoku przedwczesne, podczas biegu jeszcze. Wszystko się nagrywa? Fachowo. Dobra, słuchajcie, trochę ściszę, żeby mnie też słychać dobrze było. Bardzo fajna kaseta, numer siedemdziesiąt trzy. Wiem, że dużo osób sobie te tytuły sczytuje i puszcza na emulatorach, bo tak piszecie w komentarzach, tak więc polecam wam, bo naprawdę świetne tutaj gierki. Pewnie jeszcze dużo ciekawych tutaj perełek się znajduje, no ale odcinek nie może trwać aż tak długo. Dzięki, żeście byli, piona dla was i do następnego. Cześć!